I też tym symbolicznym akcentem zaczynamy kolejny odcinek. Nadal jesteśmy zamknięci w Ikei. Jest pięćdziesiąty czwarty dzień, a Jul siedzi na kanapie i ogląda jedzenie. Kto zjadł wszystko?
Jeżeli chcecie więcej odcinków z tej serii, dawajcie lajki.
E, mam pytanie. Jul, gdzie jest spaghetti? Kto zjadł szwedzkie spaghetti?
Chcecie? Ja zjadam.
Ile ci dał?
Dużo, trzydzieści daję aż.
Ale zdrowia czy energii?
Chodź, pokażę ci.
Poczekaj, nie, na razie nigdzie nie idźmy.
Hmm.
Chwila.
Pokażę ci na Discordzie, zrobię ci streama, jak wyglądają te bazy, które zapisałem. Rogu i ściany. Okej?
Poczekaj chwilę, bo w ogóle ja też znalazłem, że da się wczoraj grać na serwerze, gdzie jest sto, a nawet siedemset osób.
Bo ja mam bazy rogu i ściany, mogę ci pokazać.
Nie wiem, kto na jakiej podstawie obliczył, że w jednej Ikei może być siedemset osób, ale... Disapl. W ogóle ciekawostka dla was, jak widzicie, wszystko jest napisane w odwrotny sposób. Jak wchodzi się w kół.
Wiem.
Here, here are some donations.
Display
To, to jest trochę donate'ów.
settings. Dobre zagranie to jest.
Ej, ta moja wypadowa baza jest silna.
Czekaj. Zoom, Willy, ra, shift left.
Czego ją zrobiłeś? Bo ja kiedyś zrobiłem taką z łóżka takiego podwójnego, bo on jest mega O P.
E, ciekawostka. Ciekawostka dla was, zoom to jest Z.
Wiem. A co?
Wiem.
Widzę, patrzę ci prosto w oczy.
Zoom. Ale impreza. U, u, u.
Mamy disco kulę normalnie, patrz. Tutaj mamy nawet LEDa.
Ej, a może weźmy, przenieśmy wasz domek na szafki.
Nie, ten domek jest za O P.
Ja, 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 ja. Nie, muszę, ja muszę przeczekać.
Żyjesz w ogóle jeszcze, Frenchu?
Żyję, żyję, żyję.
Chodź, chodź, chodź do mnie, idziemy pograć na komputerze.
Nie ma to. Nie, ja nie, ja nie, ja nie
Jul. Jul. A w ogóle miałeś zapisanego e, checkpointa?
no.
Gdzie jesteśmy?
Miałem, mam. Po prostu chodzi o to, że nie mogę.
Zobacz, co sądzisz?
No jak to niby działa?
Spójrz się na mnie.
A F Interact.
No spójrz się na mnie, proszę. Widzisz mnie? Uwa, widzisz mnie? Dobrze, że mnie widzisz. Tam nie wiem, chyba coś u mnie w tle słychać, ale... E.
Muszę ci włączyć, to jest takie światło po prostu.
Ale ono mocno daje światło, właśnie telewizory dają mocne światło. Trzeba pozapalać wszystkie telewizory w okolicy. I wiem, gdzie są lody.
Ej, bo ten czerwony tutaj ciągnie.
Przeczekał, wiesz?
Co?
Ja teraz sobie trochę poglądam YouTube'a, żeby to przeczekać.
No ja też muszę dobrze czekać, co chwilę akurat jest.
A, zapomniałem puścić stoper. Trzeba następnym razem puścić stoper ile tego. Bo po chyba po piętnaście, po dziesięć minut
Ile trwa jedna noc. Kurna, no. Czemu Edgar jest taki O P?
spędziliśmy pięćdziesiąt cztery dni w Ikei.
No.
Pomocy. Zamknęli nas w Ikei. Gonią nas jakieś dziwne stwory. Jul, w waszej bazie jest czarny stwór. O, dzień.
Wreszcie.
Dzień. E, szybko stoper. Puśćcie stoper.
Nie mam.
No to na telefonie. Jul.
Już się włączyło, dobra.
Ej, ta muzyka jest jakaś dziwniejsza teraz.
Chodź, chodź Mati, po, pokażę.
Stoper puść, stoper.
Super. W ogóle ile my tu już jesteśmy, bo straciłem poczucie czasu.
O.
E, pięć. Pięć i mamy dwa czarne potwory w, w naszej tej.
No ale się nie dzieje z nimi, one są słabe. One na razie nas nie mogą atakować. Dobra, chodź, chodź za mną, pokażę ci, gdzie jest y, róg i ściana.
Wywaliło go.
Chodź, pokażę ci, gdzie jest róg i ściana.
Dawaj. Czekaj, ja muszę coś zjeść.
No po drodze będziemy mijać.
Chodź, bo tu jest kola, tu jest kola.
Muszę zapisać.
Ja muszę zebrać kolę.
No,
Ja muszę zebrać, czekaj, ja muszę zebrać kolę.
Muszę zapisać.
Kola jest słaba.
Właśnie dla mnie jest dobra, bo ja mam problem, że tylko...
No odejmuję.
W sensie tutaj ta Robloxowa kola, ona ma bardzo dla mnie dobry...
No bo ty nie biegasz, ty musisz shift wcisnąć, żeby szybciej biegać. Wtedy energii ci spada.
Właśnie w tym jest u mnie przypadku...
Ale to jest...
U mnie jest przypadek taki, że mi nie spada. Ej, tu jest jakaś maszyna.
Czekaj, źle idziemy, a nie, czekaj.
Dobra, mam.
Dobra.
Ale nie wracam jeszcze do was.
Ja szukam też karabinu.
Ale co masz?
Nie, bo ja byłem przecież w tej mojej wypadowej bazie. Więc
Ej, Szymon był absolutnie obok nas. Ale żeśmy to zepsuli. Jul, poczekaj.
Okej.
Nie, właśnie ja nie te kole, tylko te inne mam. O, woda! Ile ona daje?
Tutaj dużo, chodź.
Ile?
Chodź, shiftuj. Chodź. Po prostu chodź. Paszteciki, paszteciki. Paszteciki. To jest spaghetti, jest spaghetti. Biorę spaghetti i hamburgery. To jedno z najlepszych jedzeń. Dobra, chodź.
Chyba ja się zgubiłem. Dobra, jesteś tu. Szybko.
to stolnicę mam.
O, tu są lody, chodź zobacz. Tu, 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 tu.
Ej, gdzie, wy, gdzie on znalazł ten karabin?
O, no bitches.
Dają.
Patrz na to. Plakat no bitches.
No wiem, ja to widziałem już.
E, byłeś blisko nas bardzo. Mhm. Więc zbijaj jeszcze raz, jak możesz.
E, wiesz, że to jest na YouTubie. Filmik kręcimy. A. Hmm. To czekaj, Jul, bo ja też szukam przy okazji. Idź.
Cicho, lecisz za mną.
To próbuj.
Dobra, tutaj będzie baza wypadowa.
Ale co my robimy?
Tutaj będzie tak... Patrz, poczekaj, tylko teraz zamontuję...
Szukamy.
Zamontuję tyle, teraz tylko bazę wypadową, okej? Czekaj chwilę. To jest cała baza wypadowa. Patrz, robisz tak? Wchodzisz tutaj do łóżka. Wracasz to. Przybliżasz.
Dobra, chodź szybko.
Zamykasz.
Szybko.
Dobra. Co jest? Widziałeś, jak już daleko podskoczyłem? Woda jest, jak chcesz. Chodź, zobacz.
Ej, to jest jakieś inne S C P jeszcze. No. To.
Nie, lecisz za mną? Dobra.
Szukajmy karabinu.
No i patrz teraz, patrz teraz. Ściana.
Ściana, to czekaj, to trzeba zapisać sobie.
Poczekaj chwilę, ja już mam zapisane. Chodź teraz za mną jeszcze.
To ja sobie...
Pokażę ci coś dziwniejszego.
No.
Róg.
Zasiu róg.
To jest róg.
My jesteśmy ponad tysiąc pięćset metrów od naszej bazy.
Czekaj. To wiem.
Ale to jest jakieś wejście.
Że, że kto,
Czekaj sobie...
że kto tutaj? Właśnie, wiesz co jest dziwne? To, że tutaj tak
Taki dźwięk jest dziwny, no.
strasznie, no, tak jak się zbliżasz do ściany,
Gdzie jesteś?
tutaj przy rogu.
A ja... Dobra, nie wiem jak ty, chodź, ja już idę.
Tak.
Szybko.
Tutaj, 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 chodź, chodź, chodź.
Bierz lampę, bierz lampę, bierz lampę.
Chodź, nie.
Chodź.
Jest, chodź. To wracamy do domu.
A jak ten karabin wyglądał i gdzie go znalazłeś? Poczekaj, bo tu są te! To będzie lepsze, szybko.
To telewizor.
A w sumie nie, prawda. Włączony telewizor ma, daje więcej światła. Do bazy, do bazy.
Czyli to w ogóle jest o, o, telewizor.
Patrz tu latającą bazę, widzisz?
Nie, to jest mirror. Lustro.
Gdzie jestem?
O, mam, mam duży telewizor.
No i gdzie muszę znaleźć jakiś karabin?
Bardzo.
Bardzo możliwe, ale ta I K jest nieskończona, więc...
Co? Oczywiście teraz mówiłem do Szymona. Patrz jaki...
Ej, znalazłem ścianę.
Matizo, poczekaj, popatrz na mnie. Patrz, jaki duży telewizor niosę.
No.
Znalazłem ścianę, tak jak wy.
Ale w ogóle wiecie co?
A gdzie?
Trzeba zacząć kraść palety.
A w którą stronę poszedłeś? To idź w jedną stronę i w pewnym momencie znajdziesz róg.
Szukaj szafek z półkami i my cię potem znajdziemy. Znaczy z paletami z półk.
Spokojnie, ja mam, ja mam, ja mam pisane wszędzie.
No,
Shit, zaraz jest noc.
Co? Ja pierniczę. Muszę... Dobra, idę do jadłodalni. Znaczy do składu jedzenia.
Dobra.
To jest dość dobra baza.
Jezus Maria, widzisz to?
wracaj szybko, tak jak ja wtedy. Nic ci się nie stanie.
A masz coś w ekwipunku?
Ja nie.
Nie, ja wbiegam, ja wbiegam do bardzo silnej bazy.
Pa. O kurde.
Szybko. Muszę zdążyć.
To się śmieszne.
Do składu jedzenia, no. To jest bardzo silna baza. Ona obroni mnie przed tym wszystkim, ale...
Chciałbym się z wami.
Jesteśmy bardzo blisko.
O nie. Nie. Chcę opuścić.
Pożegnać.
Au.
Najgorsze to w tym momencie wyjść z gry przez przypadek.
Jak? Jak?
Do tego serwa przecież.
Najgorsze to jakby cię wywaliło.
No, najgorzej w sumie będzie, jak kogoś z nas wywali.
Nie no, przecież dołączymy na spokojnie na serwa.
Ale znaleźć.
Ale nadal będziemy...
Au.
Fajnie.
Dobra, jestem. Dobra, ja przeżyję tą noc. Jestem w najlepszej bazie, jaką kiedykolwiek widziałem.
Ej, ja montuję...
Znaczy...
Ej, mam pomysł. Montujcie telewizor jako oświetlenie dachu.
No patrz, patrz, ja zrobiłem coś takiego, patrz, tutaj.
Ale smart idea mamy po prostu. Ej, wiecie co jest mega szczęściem? To, że żeśmy się tak szybko spotkali. Bo jak patrzę na Szymona, który jeszcze błądzi i nas szuka, to myślę, że ta Ikea jest większa, niż my myślimy.
Jak ja byłem przy wszystkich rogach?
Ty byś serio przy wszystkich rogach?
Tak.
Kurde, mogłeś przy jednym zaczekać. Ej, w ogóle nie ma potworów.
Byś... Ej, jak pamiętasz drogi do tych rogów, to zabieraj się, wróć tam znowu i na każdym rogu
Spróbuj się przejść do jednego rogu, jak dasz radę.
A to zaraz jak
my będziemy stać pod rogiem, na, na każdym rogu powinieneś i idź po każdym rogu,
Na każdym...
Chodź.
co nie? My będziemy stać pod jednym rogiem.
Dasz radę. W ogóle boli...
Chyba że pójdę do te, ten, do jakiegoś takiego wielkiego, wiesz, słupu wielkiego.
No, to też możesz. A ile w ogóle już?
Słupek wielki, wielkich słupków jest o wiele więcej.
Dobra, już nagrywasz to?
Nagrywam.
A ile?
Ciągiem. Nawet od tego momentu, jak krzyknąłeś, że masz, no.
Hmm,
<laughs> Tak. Właśnie mam...
Będzie seria, no cóż, poradzić.
Ale najpewniej nie, nie, Idziemy do... Nie idziemy do
Nie pojedziemy do was, chłopaki.
Dlaczego?
Bo Szymon ma bóle żołądkowe.
Żołądkowe to zabrzmiało.
Ma bóle żołądkowe. Doro, doro.
Czyli...
Dobra, idę ukraść lampę. Jeszcze jedną. A wiecie, co będzie najlepsze? Że po... Że potem jak my wyjdziemy z tego serwera, to ten serwer zostanie zamknięty. Więc my jesteśmy ostatnimi, którzy są na tym serwerze. E, poczekaj, bo nagrywam.
Czyli?